Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod usterki P00A5 brzmi jak usterka obwodu temperatury powietrza dolotowego, czujnik 2, bank 2. Często w oprogramowaniu skanera OBD2 nazwa może być pisana jako usterka obwodu temperatury powietrza dolotowego, czujnik 2, bank 2. Opis techniczny i dekodowanie błędu P00A5. Ten diagnostyczny kod usterki, DTC, jest ogólnym kodem układu napędowego. Błąd P00A5 jest uważany za kod ogólny, ponieważ ma zastosowanie do wszystkich marek i modeli pojazdów. Chociaż konkretne kroki naprawy mogą się nieznacznie różnić w zależności od modelu. Wymuszona indukcja jednego z cylindrów silnika służy do uzyskania większej mocy z cylindrów. Poprzez wtłoczenie większej ilości powietrza do cylindra, podczas spalania wytwarzana jest większa ilość tlenu. Moduł ECM, Engine Control Module, wtryskuje zatem więcej paliwa, co skutkuje większa mocą. Silniki z wymuszona indukcja mają dwa czujniki IAT, temperatury powietrza dolotowego, których rezystancja zmienia się wraz z temperaturą. Wraz ze wzrostem temperatury rezystancja maleje. Niska temperatura skutkuje wysokim napięciem sygnału. Jeśli moduł PCM wykryje napięcie poza normalnym zakresem roboczym dla czujnika IAT2 Bank 2, zapala się kontrolka Check Engine i zapisywany jest kod błędu DTC P00A5 OBD. Bank 2 to strona silnika, która nie zawiera cylindra jednego. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P00A5 dla kierowcy jest zapalona lampka MIL, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika. Może również objawiać się jako zapali się lampka kontrolna Check Engine na desce rozdzielczej, kod zostanie zapisany w pamięci ECM jako usterka. Silnik pojazdu może pracować nierówno pod obciążeniem lub przy przyspieszaniu. Silnik może pracować ze zbyt uboga lub zbyt bogata mieszanka paliwowa, w zależności od temperatury zewnętrznej. W większości przypadków nie występują jednak żadne objawy. Przyczyny błędu. Kod P00A5 może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów: usterka wewnętrzna czujnika IAT numer 2. Wadliwe połączenie w czujniku IAT numer 2. Obwód sygnału czujnika IAT może być zwarty. Przewody czujnika SA poprowadzone zbyt blisko przewodów wysokiego napięcia NP. Alternatora, przewodów świec zapłonowych itp. Okablowanie czujnika temperatury powietrza dolotowego jest uszkodzone lub zwarte. Uszkodzone złacze lub przerwany obwód w module sterującym silnika ECM.
Czujnik temperatury powietrza dolotowego IAT zawiera urządzenie półprzewodnikowe, które zmienia swoją rezystancję w zależności od temperatury, termistor. Znajduje się on w kanale wlotu powietrza silnika i posiada obwód sygnału i masy. Moduł sterujący układu napędowego, PCM, monitoruje sygnał czujnika i ustawia kod OBD P00A5. Gdy sygnał z czujnika temperatury powietrza dolotowego wykracza poza specyfikacje fabryczne. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P00A5? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i korygowania kodu usterki P00A5. Sprawdź kable lub złącza czujnika IAT pod kątem problemu. Jeśli elementy TSA w złym stanie, należy je naprawić lub wymienić. Sprawdź, czy czujnik temperatury powietrza dolotowego jest zainstalowany prawidłowo i we właściwym miejscu. Dokonaj odpowiednich regulacji. Sprawdź odczyt czujnika IAT za pomocą skanera błędów. Jeśli silnik jest zimny, odczyt powinien być zgodny z odczytem czujnika temperatury płynu chłodzącego. Jeśli występuje różnica w porównaniu, zmierz rezystancję w dwóch przewodach czujnika IAT. Należy go wymienić, jeśli nie spełnia wymagań dotyczących rezystancji. Sprawdź ciągłość obwodu między masa a przewodem sygnałowym czujnika IAT. Sprawdź, czy obecne jest napięcie 5 maja. W razie potrzeby napraw. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Aby rozpocząć diagnozowanie usterki P00A5, należy sprawdzić za pomocą narzędzia skanującego, czy możliwy jest odczyt czujnika IAT. Jeśli odczyt jest możliwy i mieści się w zakresie tolerancji, problem jest prawdopodobnie przerywany. Jeśli odczyt jest połunaj z J, 30 symbol stopnia C, odłacz złacze. Zamontować zwórkę między przewodami sygnałowymi złacza wiązki przewodów a przewodami masowymi. Odczyt temperatury IAT na przyrządzie diagnostycznym powinien być jak najwyższy. Na przykład powinien wynosić 140 stopni Celsjusza lub więcej. Jeśli tak, to nie ma nic złego w oka, być może jest to problem z połaczeniem. Jeśli występuje problem z uzyskaniem danych z testera diagnostycznego, prawdopodobnie nie ma sygnału z czujnika z powodu problemu z linia 5 V. Za pomocą multimetru sprawdź ciągłość sygnału między złaczem PCM a złaczem IAT. W których pojazdach ten problem występuje najczęściej? Problem z kodem P00A5 może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których błąd ten występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich. Wraz z kodem usterki P00A5 czasami możliwe jest znalezienie innych usterek. Najczęstsze z nich to P00A6, P00A7, P00A8, P00A9.